Cześć, tu Adrian. Dzisiaj zagramy w Farming Simulator 2015. W dzisiejszym odcinku belujemy słomę na polu numer 27. No to jedziemy. Jak widzicie, animacje pasów kręcą się bardzo ładnie, to jest zrobione. Podbierak też prawdopodobnie się kręci. O, no, pewnie nie będzie widać, ale się kręci. Okej. Przejechaliśmy trochę. Wypluwamy i jedziemy dalej. Tutaj, jak widzicie, już trochę przejechałem, bo próbowałem ją. Się trochę ubrudziła. Dobra, co tutaj dłużej patrzeć na jedno i to samo w kółko. Przyspieszymy trochę czas, jak będę jechał ostatni raz i w tym odcinku jeszcze zbierzemy te belki. No dobra, jedziemy już ostatni raz w koło. Jak widzicie, jeżdżę miejsce przy miejscu, ponieważ mi jest tak wygodnie. Nie wiem, szczerze mówiąc, jak powinno się jeździć z okrągłą prasą, ponieważ takiej nie posiadam. Posiadam na kostkę. Oczywiście w realu.
Pewnie już belki nie będzie. Ale co tam, mówi się trudno. Okej. Okej. Jedziemy na podwórko. Umyć ciągnik i prasę. No jak widzicie, trochę się ubrudziło. O jest, belka na środku. Z tego pola tu widocznie musiała się stoczyć. Dlaczego ja w ogóle nie jadę z kabiny? Jak widzicie, szyba ubrudzona. Że trochę nie będzie nic widać przez nią. Okej, zatrzymamy się tutaj przy karszerze. Przy karszerze. Czy jakoś tak. I umyjemy. O, cholercia.
Ok. Odstawiamy prasę i jedziemy zbierać belki. Ok. Tylko teraz jest pytanie, gdzie stoi moja przyczepa. O ile ja ją